Czy lotniskowiec mógłby obronić się przed wrogim okrętem wojennym? Lotniskowce nie są zaprojektowane do walki z innymi okrętami ani do samodzielnego odpierania dużych ataków. Dlatego zawsze działają w ramach grupy bojowej składającej się z eskortujących okrętów wojennych. W jej skład wchodzą potężne jednostki, takie jak krążowniki klasy Ticonderoga i niszczyciele klasy Arleigh Burke, które posiadają zaawansowane systemy obrony przeciwlotniczej chroniące lotniskowiec. Mimo to same lotniskowce mają kilka systemów obronnych, głównie do zwalczania zagrożeń na bliskim dystansie. Jednym z nich jest Phalanx CIWS, zautomatyzowany system artyleryjski przeznaczony do niszczenia nadlatujących pocisków, samolotów i małych jednostek nawodnych. Kolejnym systemem jest wyrzutnia C-RAM, która łączy radar i sensory Phalanxa z wyrzutnią pocisków przeciwlotniczych RAM, działając w pełni autonomicznie, bez potrzeby ingerencji załogi. Jednak te systemy nie stanowią głównej linii obrony lotniskowca. Każdy przeciwnik, który chciałby go zaatakować, najpierw musiałby przebić się przez co najmniej trzy silnie uzbrojone okręty bojowe oraz przynajmniej jeden okręt podwodny, co czyni taką misję niemal niemożliwą.